Niesiemy ładunek do windy. Uzbrajamy go. Opuszczamy w dół. Eksplozja narusza konstrukcję budynku. Wieża zapada się.
Potem mamy mało czasu na ucieczkę, pamiętaj.
Podłączam się. Czy nie miewają koty na nietoperze ochoty?
Nie ma czasu na szperanie w fortecach danych. Nadaj na wszystkich częstotliwościach żądanie ewakuacji budynku i ruszamy dalej.
A ten manifest to czyj pomysł?
Zgadnij.
Jezu, Johnny, ty naprawdę odkleiłeś się od rzeczywistości. I mówi to netranerka.
Dalej! Przygotujcie się! Nawet na zwierzak!
Ja pierdolę!
Dobrze! Tak trzymaj! Niech ktoś... Murphy.
Chodź do Pendżabu przez dwa.
Johnny, ładunek.
Jak nazywała się ta bomba?
Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.